B M W F dziesięć, dla niektórych to nakładka, a dla tych mądrzejszych trup produkowany od czternastu lat, który zaczyna się sypać choinka w Trzech Króli. Ja wjechałem sobie w dziurę i zobaczcie, co się wydarzyło. Wyjąłem na szybko e, dmuchawę, ona jest tutaj umieszczona na potrzebie po stronie pasażera. W powietrza była taka gąbka, którą wciągnęło do środka, bo była zatkana bardzo mocno. No i co się wydarzyło? Wciągnęło gąbeczkę i dmuchawa dostała bicia. Ciekawe, czy usunięcie tego pomoże. Z racji tego, że kabinówka jest za dmuchawą, to oni tu właśnie dali tą fizylinkę, która się tutaj odkleja ze starości. Dałem nową i myślę, że zda egzamin. No i warto było trochę się namęczyć, bo teraz jest cisza.